Zdjęcia bywają zwodnicze, ale pokażemy wam sztuczki, dzięki którym będą dziełami sztuki. Czy coś może zrujnować taki piękny dzień? Sofia! A! Uwaga na kolczyki! Chyba nikt nie widział. Gdzie drugi kolczyk? Super. Czemu akurat? Nie chcę być cała mokra. Czy to Sofia? Dziwne. Ech. Mam pomysł na zdjęcie. Sofia, mogę zrobić zdjęcie? Teraz? Dusza artysty, co? Wystarczy zanurzyć twarz do połowy, żeby zrobić niezłe zdjęcia. Lecą na Instagrama. Bez dwóch zdań. Uff, sycące jak na sałatkę. Na bank nie zjem całej. Niespodziewany wodny atak! Ej, mój makijaż! Wow, te krople wody są super. Wezmę telefon. Gotowa na zdjęcie? Ładnie. Zmysłowo. Rewelka! Kto by pomyślał, że można tak wykorzystać folię? Ale ta roślinka duża. Ser. Masz tylko takie zdjęcia? Mhm. A, to ty. Wszystkie selfie są takie same. Spróbuj czegoś nietypowego. Na przykład innej perspektywy. Zacznij schodzić ze schodów. Wow! Takie zdjęcia są znacznie lepsze niż selfie. Ech, czuję się, jakby tir po mnie przejechał. Jestem chora jak nic. Ha? O, to Sofia. Jest na plaży? No cześć! A psik! Ale brzydkie to zdjęcie. Nie mogę go wysłać.
Ale to tylko zdjęcie. Możecie udawać, że gdzieś jesteście. Czas na nieco magii. Plażowe włoski. Och! Suń się! Gotowe? Ale świetnie się bawię. Białe kłamstewka czasem pomagają. Ech, nareszcie. Wyślij. Na bank uwierzyła. Plaża to doskonałe miejsce na zdjęcia. Hej, co to? Ktoś musiał zgubić. Znalezione, nie kradzione. Stań tutaj, okej? Idealnie. Ej, to naprawdę działa. I po co Photoshop? Dobra robota, dziewczyny. Dobra, teraz! Ha! Spider-Man wkracza do akcji. Piu! Idealnie. Sprawdźmy je. Nudne te zdjęcia. Wyglądam jak lipny cosplayer. Hej! Włączmy inny tryb. Zdjęcia panoramiczne. Spróbujmy. Dobra, runda druga. Unoście telefon w górę. O tak. Nie spieszcie się. Ręce w górę. Jak wyszło? Spider-Man powrócił. Pajęczy zmysł mówi, że czas na tulenie. Świetna sceneria, Amy. Pozuj dalej. Chodź, zobacz. Sofia! Palec jest na zdjęciu. Nie chciałam, naprawdę. Ale lipa. Chwila, moment. Zapozuj jeszcze raz. Jej, kolejna sesja. Nie wszystkie efekty powstają za aparatem. Jak na przykład ten palec. Sio, Amy, już mi stąd. Ej, moje ręce. Wow. Uważaj no. Nie mogę się bronić.
Ha? Auć! Psst, chodź na chwilkę. Ej, czemu szepczecie? Cześć, kotecku! Sofia! O, cześć! Chcesz kilka zdjęć? Stań o tutaj. Idealnie. Ładne zdjęcia. Ale najlepsze dopiero przed nami. Ciekawe, czy Sofia wzięła ręcznik. Uuu, prosto w twarz. Zdjęcia opowiadają najlepsze historie, prawda? Wypróbujecie nasze sztuczki? Wyślijcie je znajomym i subskrybujcie kanał 123 GO, jeśli macie ochotę na więcej.